Łoniów w niedzielę stał się odpowiednim miejscem dla pasjonatów motoryzacji. Na placu za urzędem gminy pojawiła się ponad setka niesamowitych aut i motocykli. A wszystko za sprawą motoryzacyjnego zlotu, którego głównym celem oprócz prezentacji swoich aut była pomoc dla Bartoszka Jędrasika, który na pokonanie swojej choroby S M A potrzebuje ponad dziesięć milionów złotych. Pomysłodawcą charytatywnego wydarzenia był Motoklub Bogoria, który do organizacyjnej współpracy zaprosił Urząd Gminy w Łoniowie i Gminny Ośrodek Kultury. Jak przyznał Jakub Ozdoba, organizator wydarzenia, Motoklub z Bogorii ma już doświadczenie w pomaganiu i chce przez swoją motoryzacyjną pasję nieść pomoc każdemu, kto tego potrzebuje.
W przeszłości organizowaliśmy zlot dla Igi Kaczmarczyk z Opatowa. Tak samo była zbiórka na terapię genową. No, że my, jak ktoś już postanowimy, że coś zrobimy, no to mówię, dlaczego, mówię, dlaczego nie? Zebraliśmy się kiedyś i żeśmy stwierdzili, że no warto coś takiego zrobić, bo po prostu, ja tak szczerze powiem, mnie to boli to po prostu, że zbiórka ruszyła trzy miesiące temu, a jest dopiero może ile, pół miliona zebrane. I właśnie to jest najgorsze, że nasz rząd po prostu nie chce tego refundować.
Jak pan myśli, uda się zebrać e, kwotę dla Bartoszka?
No na pewno, mamy taką nadzieję. Już na Opatowie pokazywaliśmy, że, pokazaliśmy, że umiemy się jednoczyć. Zebraliśmy wtedy dwadzieścia sześć tysięcy, więc mam nadzieję, że i tym razem pobijemy rekord.
Wśród właścicieli zabytkowych i tuningowanych aut znaleźli się również miłośnicy pomagania z olbrzymim sercem otwartym na pomoc Bartoszkowi.
Ogólnie od małego się interesuję motoryzacją i też mnie zainspirowało to, że jest charytatywny zlot, a na charytatywnych zlotach lubię pomagać, więc przyjechałem na zlot charytatywny.
Ile takich zlotów już y, było z tym samochodem?
Z tym samochodem to jest dopiero pierwszy zlot, bo niedawno go kupiłem i na razie to jest pierwszy zlot i właśnie tutaj przyjechałem.
Czy takie hobby jest drogie? Patrząc po tym aucie, to tak chyba troszkę.
Oj, i jest drogie i trzeba dużo strasznie czasu poświęcić i pieniędzy tak samo włożyć w to auto. W każde auto zresztą. Jak, jak każdy chce się bawić w takie tuningi, to, no to nie jest mała kwota pieniężna, jeśli chce się bawić w takie coś.
Na pewno jest to jakaś skarbonka. Niekoniecznie się to opłaca, ale jeżeli ma się taką pasję, no to czemu nie?
Wśród ponad stu trzydziestu aut i dwudziestu motocykli każdy mógł również odwiedzić kilka stoisk, gdzie czekały same kulinarne dobroci przygotowane przez koła gospodyń wiejskich. Oczywiście były również licytacje oraz pokaz ratownictwa przygotowany przez druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Łoniowie. W Łoniowie w niedzielę pojawiła się babcia Bartoszka, Joanna Łyczak, która podziękowała każdemu za pomoc. Jak powiedziała, jest pełna nadziei, ponieważ w koło jest wiele osób dobrej woli.
Proszę powiedzieć, jak się teraz Bartoszek czuje?
Po tej naszej, co były na osiem dni na rehabilitacji w Warszawie, podnosi rączkę i utrzyma już butelecz, butelkę z wodą, no tam nie trzeba dużo tego, i nóżki bardzo ładnie do góry i było przede wszystkim ćwiczenie, żeby siedział i kręgosłup był prosto, bo on, jak go trzymamy, no to troszkę się zaopuchla, ale teraz prawdopodobnie jest dobrze. Na razie. Trudne są czasy, bo wiemy, ale są bardzo dobrzy ludzie.
W trakcie wydarzenia udało się zebrać ponad siedemnaście tysięcy złotych. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.